Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z P U B G na moim kanale. Ze mną jest CRIKETON.
Siema, siema.
Siema, siema. I lecimy sobie, ludzie, na Taego. Polecimy sobie na dół mapy. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Ehm, no i co? Trzeba, ludzie, znaleźć jakąś nową gierkę do pogrania. Mam dla was questa. Musimy ogarnąć jakąś nową gierkę, w którą moglibyśmy pograć, w którą moglibyśmy e, ponagrywać. Multiversus ostatnio widziałem. To całkiem fajna gierka, fajnie to wygląda, może byśmy w to mogli pograć.
Ale to jest taki... Ta bijatyka chyba, nie?
Takie Brawlhalla trochę, no, tylko w świecie, wiesz, e, jakiś Scooby-Doo i wszystkich po kolei. I źle to nie wygląda. I bym tą gierkę przetestował, a ogólnie...
Mnie, mnie brakuje w ogóle jakichś tych Battle Royali.
Ogólnie mi brakuje ostatnio gierek, powiem ci, żeby pograć. Nie ma fajnych gier ogólnie teraz. I wiecie co? I trzeba przenieść się chyba na jakieś takie kontenty pozagrowe. I na content pozagrowy, żeby coś porobić trochę.
Na co?
Bo ile...
Lifestyle, no.
No tak, bo ile można grać w gierki? Cały czas te same, bo nic nowego, fajnego takiego się nie pojawia. Fortnite ogólnie podobno umarł, takie mam informacje, słyszałem przynajmniej. Więc Fortnite'a nie, nie, nie ma chyba co za bardzo wracać, bo tam podobno nic się nie dzieje. W ogóle Apex w ostatnich miesiącach miał większą oglądalność niż Fortnite. No brakuje gierek, no mówię, nie ma w co grać. Za niedługo jest premiera Saints Row'a nowego. Więc może z tego serię na YouTubie jakoś zrobię, wiesz, jak się kiedyś te gierki nagrywało. Saints Row, wiesz co to jest, czy nie?
Wiem, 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 wiem.
No, więc wychodzi ten nowy Saints Row i może e, z tego jakąś seryjkę puścimy taką, że sobie trochę pogramy. Tylko to wiecie, to jest gierka, którą nagramy parę razy odcinków, znaczy... Nagramy, nagramy to, przejdziemy ją pewnie w tydzień czasu. I dalej może zrobi się stypa, że nie będzie w co grać, nie? No zobaczymy, zobaczymy.
No trochę Cyberpunk zawiódł, nie? W tej kwestii, tak.
Trochę tak, trochę tak.
Wydawało, wydawało się, że to będzie gierka, do której się będzie wracało.
Ale na przykład jak przeszedłem Mafię, grałem i ją skończyłem, powiem ci, że byłem zadowolony mega. Nie, powiem ci, że ja jakbym miał taki czas, że, że mógł się ogólnie full time zajmować streamami, gierkami e, i nagrywaniem, nie, na przykład, to wtedy, wtedy, wtedy czuję, że tych gierek byłoby więcej. Tylko problem jest taki, że jak nagrywasz gierki, ja bym kanał założył taki pod te gierki, e, drugi, do nagrywania takich gierek, wiesz, pełnowymiarowych, fabularnych, ale ten, ale no, no czasu na razie nie mam na to. Wtedy czuję, żeby był jeden kanał właśnie po takie gierki B R-ki typowe, tam jest gość na dachu, w ogóle do niego mierzę, nic nie mówię. Jeden kanał po takie gierki właśnie normalne, typowe, B R-czki, jakieś coś w tym stylu. O. Zatrzyma się zaraz, będzie gość mierzył i się zatrzyma na sto procent.
No, biega po tym dachu, niech się zatrzyma, nie za drzewem, tylko normalnie.
Ja go właśnie w ogóle nie widzę, drzewo mi zasłania.
Nie widzę, tutaj chodzi właśnie. No, wstań, gościu. O, leczy się.
Położył się. Jeden jest chyba niżej, jeden jest niżej tutaj, no.
Sprawdzaj te krzaki, ja nie wiem, czy on tutaj...
Ty, podjeżdżają się, oni się podjeżdżają, bo tam jest dwóch gości niżej.
Tak, tam frag wpadł właśnie.
No, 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 podjeżdżali się.
Ej, są dwa teamy inne.
No tak, tak. No dole na tym balkonie były dwie osoby i...
Bo tutaj na domkach jest jeden teamek i na dole jest drugi teamek. O, poszedł.
I dalej widzisz, że biega, potem zeskoczył.
Nok, bo tam nok poszedł.
Ty, Nok jest tutaj znokowany ten gostek. Trochę daleko, ale... No pomarańczowym znaczniku. Też się coś strzelają.
Tam, tam jest frag już.
Smoki lecą, smoki lecą. Jeden będzie przebiegać od prawej strony pewnie, bo z prawej leci smoke.
Jeden przebieg.
I przebiega, przebiega tam. Ale to daleko bardzo.
Oni się zderzą zaraz. Odpalił się samochód i ucieka goś autem. Mieliśmy okazję, mogliśmy sobie postrzelać, ale w sumie bardziej żeśmy obserwatorów w tej sytuacji zrobili. Ale to się fajnie oglądało, fajnie się patrzyło na to jakby. A się dojeżdżali tak nawet śmiesznie. A ogólnie strefa będzie pewnie w okolicach tego Kangnaonga, więc możemy sobie tutaj któreś domki też przejąć. Ale nie wiem, czy jest sens stania na dachach, nie? Jak ci goście stali. Bo widziałeś, jaka tam była patelnia, ale tam na górce jest młyn. Jezu, co, co tam się dzieje? Wydaje mi się, że tam jest więcej niż dwa teamy.
Jeden ktoś się strzela chyba jakby z tej budki.
Albo z tej górki gdzieś? Jedzie coś na nas? Albo nie, dobra. Na górce coś jest. Jest na górce tam gość.
Ty, jest tam samochód, jest tam samochód, no.
On się wystawia też na piksel i ciężko go będzie. I przy samochodzie, za drzewem.
Ja go z tej strony bardzo dobrze widzę.
Walimy w tego drzewca zaraz. Czekaj, on się zatrzyma. Patrz. Fuck, siadł do auta. Knock! Jego ziomo biegnie do niego. Masz bicie jakieś na to drzewo? Jest frag, dobra.
No, pa padli, padli.
Bo nie wiem, czy ktoś nie dobił ee, z innej z flanki.
To uważaj, bo w tym, tej, tej stodole obok są goście chyba, się oni strzelają chyba.
Właśnie oni są troszkę dalej chyba. Tak trochę pcham się w gips, mi się wydaje.
Czekaj, czekaj, to nie, to nie, to nie musi być złe.
W ogóle ja gram M-ką. Mam tą lepszą M-kę, ale on, ono nie jest wcale taka fajna.
I chyba sobie wezmę O S. Ała! Już ty w dupę. No K dwa sobie wziąłem, bo...
Nie wiem, gdzie są.
Wiesz gdzie są? Chowaj się, chowaj się, chowaj się, żeby nie było noka, bo jak nok będzie, to będzie fiką.
O kurde. Bandażami się leczę, bo nic więcej za bardzo nie mam.
Też mam jeden zestaw. Chodź, cofkę zrobimy, te, te domki przelecimy. Ty się podlecz jak coś jeszcze.
No, no.
Podlecz się, bo to jest jeden strzał i znikniesz mi. Tu kar leży. Nie wiem skąd dokładnie ten gość strzela.
Dobrze strzelają.
Dobrze strzela, no.
Musi być też jakaś tam ósemka albo szóstka przynajmniej.
Ale to trzeba uciec stąd całkowicie, bo, bo nie mamy w ogóle widoku na nich. Nie, nie wiemy skąd ci goście biją do nas. Więc nie ma sensu.
Nie, ja wiem, wiem skąd.
Widziałeś ich?
Zaznaczyłem na tym. Pomarańczowym znacznikiem, tak, dwóch gości.
Nie, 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 bo gość mnie z innego kątu strzelił.
Może zrotowali trochę gdzieś do prawej.
Może? Na te domki musimy tutaj przebiec.
No ale brakuje, brakuje leczenia zwłaszcza, to trzeba się trochę przy ten...
Tłumik do broni.
Jeszcze uzbroić.
No dlatego cofkę zrobiłem dosyć mocną.
Jedzie coś?
Bo ja mam tylko dwadzieścia bandaży, tylko picie mam dużo. Ale zestawów żadnych nie mam, nie? A to bez zestawów to tak...
Ty, tu ominąłeś gościa.
dwa na dziesięć. Gość tu jest?
W sensie trupa ominąłeś.
A. A tu jest następny. O, jest zestawik gościu.
Dalej, dalej strzelają stamtąd.
Czuję, że tutaj będą jeszcze trochę... O, beryl. Przejmuję go. Dobra, beryl przejęty, ammo wzięte. dwadzieścia siedem bandaży mam. Ale zestawów jeden. Dobra, może starczy. Czasami warto sobie tak przejść i,
Czyli dam ci jeszcze jeden zestaw, mam cztery.
i przelucić, bo to jednak jest potrzebne. Kangnong, cały czas w strefie. Jezu, mam Discorda włączonego, mi co chwila powiadomienia z niego.
Cześć, zostawiam tutaj na dole ten.
Ja, dobra. Dzięki.
Cały czas ten gość na tym tłumiku tak strzela.
Tak, chodź, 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 chodź. Razem musimy chodzić, sobie tutaj pobiegajmy. Bo może uda się coś zaraz tutaj jeszcze, wiesz, palnąć od boku delikatnie, nie?
Powoli im na plecy chyba wchodzimy.
No dlatego tak obiegam. Gość bardzo dużo damage'u będzie miał. Na mnie nabił prawie, wiesz, ze sto pięćdziesiąt pewnie lekko.
Podjeżdżają się tam już chyba.
Tak są najdy.
Myślę, jak pójdziemy jeszcze bardziej do lewej, to byśmy na plecy weszli.
Ale to jest za daleko i wyjdziemy ze strefy, później nie wrócimy.
Tym bardziej tutaj tak statycznie zagrał, nie? Tylko, tylko... Kurczę, no nie widać nikogo tutaj. Tam by były, byłaby okazja pofragowania. To co, idziemy?
Do lewej? Hmm.
Ta górka wydaje się już czysta. No, mnie ta snajperka boli. Gość mnie mocno obijał. Dobrze trafiał.
Nie no, goście bardzo dobrze strzelają.
Więc y, fajnie było go trafić.
Wiesz, chyba i tak będziemy musieli w tamtym kierunku raczej do strefy lecieć.
No zależy jak ta strefa pójdzie, no. Nigdy nie wiadomo, bo się może na nas zamknąć. Dobra, chodź na te górki. Może na tych górkach odda. Jak teraz wyłapiemy strzała, to jest po nas w tym momencie.
No open, ale ryzyko, nie?
No, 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 no tak, no. Tak to się gra. W ogóle ta ego jest taką dosyć otwartą mapą mocno.
No, nie ma gór.
Tak, tak się gra na takich mini ridge'ach. Gdzieś węgielek czerwony leciał, myślałem, że tu coś się wydarzyło dziwnego. Dobra. Cześć, cześć, że nieraz się grało w P U B G Rise taką budkę i gość siedział.
Hm.
Gość ogólnie ludzie zmienili teraz już.
No, zwłaszcza na jakichś turniejach pewnie.
Ogólnie, nie, normalnie też. Ogólnie teraz ludzie trochę zmienili styl gry w tym P U B G. Nie no, gość strzela cały czas, no też bym mu strzelił. Powiem ci, że też bym mu zapakował tutaj. Ale gość się bardzo pewnie czuje. Tymi strzałami, nie? Bo to takie naprawdę pewne są. Więc trzeba podejść i spróbować, no. Może za tej górki coś będzie widać. Jest tam. Karikson. Wiem jak te domki jeszcze. Niby nic nie widzę.
No, patrzę na te domki, oni się muszą pojedynkować z tymi domkami.
Ja widzę kara, ale gość jest ten.
Też, też go widzę, no.
Za drzewami zasłonięty. Bo go idzie sprzątnąć na łeb. No z K S-em gra. Dobra, stań. Dostał. Dobra, nice.
Dobra, dobiłem.
Dobijamy. Popraw mu od razu.
Dobra, leży.
Brawo, dobra.
Ja czekam, aż ty wystrzelisz tylko.
No musieliśmy, musieliśmy zapakować, bo...
Nic więcej mi nie trzeba było. Jego ziomek gdzieś tam musi być, bo dostał noka, nie? Nie był solówką.
Tak. To jest zrzut na blisko. Chodź. Chodź, przechodzimy, przechodzimy tędy luźno. A ładnie żeśmy gościa wyczyścili teraz.
No ja, ja nie chciałem pierwszy strzelać, ale jak ty już podjąłeś decyzję, to ja już od razu poprawiłem po sekundzie.
Nie no, elegancko, no, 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 no. No, żeby go dobić. Jedzie coś? Że nas nie rozjechał drogą.
Do domków. Będą wbijać, będą wbijać na domek, na okno. Celuj się. Ło, jak wjechał tam, widziałeś to?
No.
Bez parkura.
Parkurem.
Dobra, musimy przebiec jakoś. Udajemy, że nas nie widać na razie. Podjedźmy ich. Zagrajmy sobie swoje.
To był, byli dwóch gości, czy jeden?
Tak, oni na zrzut pójdą. Oni pójdą na zrzut, to my ich na, na domek przejmijmy.
Odjeżdża.
Ta, patrzcie, wyszedł. No leży jeden, drugi jest tam przy budzie. Mocno obity. Do, do domku pobiegł. Uważaj, nie daj się znakować. Wchodzi szyszka. Za domkiem, z mojej strony. Fuck, ja ci dałem znakować. Respiratorem się leczy. Uważaj. Próbuj, próbuj. A, zlamiłem to. Lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, nie pikuj, tylko lecz się. Aj, nie.
Ten... Tego już podniósł? A nie, bo ten nie był znakowany.
Nie, on się sam podniósł respirator miał. Ja zdupiłem. Jednego ładnie znakowałem, drugiego nie trafiłem w ogóle. No nic, no takie mecze też się zdarzają. Zobaczmy, jak mieliśmy tutaj statystyki fragów i, i, i zbić. Mieliśmy chyba dwa fragi chyba łącznie w tym meczu. Eee, ale, ale takie strzały były nawet czyste, nie? Czyste. No widzicie, no tak to jest w P U B G, no raz zdobywacie osiem fragów, raz zdobywacie jednego fraga, trzysta damage'u prawie zrobione, sto dziesięć od ciebie. No taki meczek niedzielny. Mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.